Mamy, proszę pana, grzyb w mieszkaniu. Chcemy mieszkać jak normalni ludzie. Nie można się dowiedzieć, czy do budynków są roszczenia, nikt nic nie wie. Robią z ludzi wariatów. Mamy prawo do tego, żeby się dowiedzieć, co z naszymi budynkami się dzieje. Czekamy. Nitka niby idzie, bo miało być podłączane w 2017 roku. Ale nie doszło do skutku, ponieważ okazało się, że na kamienice są roszczenia. I nie wiadomo, czy te roszczenia już zeszły, czy dalej są. Nie ma się od kogo dowiedzieć.
Jesteśmy tutaj dlatego, że władze dzielnicy nie chcą mieszkańcom udzielać żadnych konkretnych informacji, jak wygląda sytuacja.
Mieszkamy na Pradze na Wileńskiej 31. Sytuacja ma się tak, że kiedy były roszczenia, to były roszczenia. Teraz po prostu państwo i miasto Warszawa umywa ręce. Praga jest jedną dzielnicą, która nie była zburzona podczas wojny. Żeby było ciepło, a nie żeby po prostu grzali w sposób jak w średniowieczu.
Dokumentacji, jeżeli Państwu na tym zależy.
Mamy XXI wiek, a mieszkamy w miejscu, które jest centrum Europy, tak? Gdzie? Tak naprawdę wygląda to wszystko jak jeden wielki cyrk. Niech państwo się w końcu za to weźmie, wyjmie ręce z kieszeni, pieniądze wyłoży na stół i niech zaczną w końcu coś robić z tą Pragą, gdzie na zachodzie takie miasta i takie dzielnice to są atrakcje turystyczne. Niektóre kamienice są po prostu pozostawione na pastwę losu, żeby sprzedać grunt deweloperom, zrobić patodeweloperkę, wykurzyć starych mieszkańców Pragi i po prostu się ich pozbyć.
Władze dzielnicy ignorują głos mieszkańców. Nie interesują się tym, żeby przekazać im, jaka jest realna sytuacja z roszczeniami, jak wygląda sytuacja prawna tych kamienic, w których mieszkają ci tutaj obecni ludzie. Głównie chodzi o to, że nie wiemy, kiedy te kamienice zostaną przyłączone, jak w ogóle dzielnica wyobraża sobie kwestie związane z wygaśnięciem roszczeń. Przypominam, że zmiany ustawowe, które nastąpiły w zeszłym roku, doprowadziły do tego, że roszczenia do kamienic zostały wygaszone z mocy ustawy, jednak władze dzielnicy nie kwapią się do tego, żeby uznać ten fakt i nadal zasłaniają się roszczeniami, mówiąc, że żadne remonty nie są możliwe, że nie jest możliwe podłączenie tych kamienic do centralnego ogrzewania. I to jest naszym zdaniem skandaliczne, bo nie możemy się dowiedzieć, jak sytuacja realnie wygląda.
Nie możemy się dowiedzieć, które kamienice mają już wyczyszczony stan prawny, w których jest możliwość techniczna zamontowania tego centralnego ogrzewania i wciąż władze nas zwodzą. Nie chcą podać konkretnych adresów, nie chcą podać, kiedy ten harmonogram przyłączenia zostanie zrealizowany. Domagamy się pełnej przejrzystości działań dzielnicy, pełnej przejrzystości tego, jaki jest stan prawny poszczególnych kamienic. Były wysyłane w tej kwestii zapytania, nadal nie mamy odpowiedzi. Domagamy się tego, żeby dzielnica uznała fakt wygaszenia roszczeń, który wynika z mocy prawa, ale jak widać dla urzędników nie jest to oczywistością. Domagamy się tego, żeby interesy mieszkańców były szanowane, żeby to, że mają prawo do mieszkania w suchych, ciepłych mieszkaniach, było przestrzegane, żeby wreszcie ktoś o tym pomyślał, a nie tylko szykował nowe działki dla deweloperów, szykował nowe inwestycje, na które zwyczajnych Prażan nie będzie stać. Domagamy się tego, żeby zarząd skończył z zimną wojną wobec lokatorów.
Witam Państwa. Ja mieszkałam na Mackiewicza 9. To jest obok miejsca, gdzie pan Jakub działa. Dosłownie obok kamienica. Tam administracja, czyli czytaj urząd, tłumaczy się jednym. Są roszczenia. Cokolwiek by się nie chciało, są roszczenia. Chcę powiedzieć, że w naszym budynku cały węzeł ciepłowniczy jest. Nie mogliśmy w tym, gdzie mieszkałam, do września jeszcze. Jest cały węzeł ciepłowniczy, nie było możliwości zainstalowania kaloryferów. To się w głowie po prostu nie mieści. Pan Jakub ze swoją działalnością społeczną, co najmniej chyba 10 lat. 12, tak. Znamy, jak pomaga wszystkim, zupełnie gratisowo i siedzi w zimnym lokalu. To jest wstyd. To jest wstyd. Tym bardziej, że są zarządzenia unijne, że mają być podłączane kaloryfery, centralne ogrzewanie. Niestety, ja walczyłam o wiele rzeczy tam mieszkając, dla dobra wspólnego i też walczyłam o to, żeby zamianę mieszkania mieć na parterze. Trwało to 4 lata, od września mieszkam tutaj po sąsiedzku. A poza wszystkim jestem wiceprezesem Stronnictwa Pracy i jako organizacja, która ma przeszło 80 lat, popieram protest wszystkich powstańców. Tfu, przepraszam, nie powstańców, lokatorów, ale praktycznie powinni powstać. Przepraszam.
Dość zimnej wojny przeciw lokatorom! Dość zimnej wojny przeciw lokatorom! Dość zimnej wojny przeciw lokatorom!
No to by było
To jest bardzo dobry pomysł.
Dobry wieczór. Nazywam się Grzegorz Walkiewicz, jestem radnym Pragi Północ. Okazuje się, że jeżeli Komitet Obrony Praw Lokatorów potrzebuje wsparcia czy współpracy w Radzie czy w urzędzie, to naprawdę jest niewiele osób, z którymi rozmawia. Wspólnie złożyliśmy interpelację w sprawie tych lokali, tych adresów, tych 25 budynków, o których BPL stwierdził, że nie będzie ich podłączał do centralnego ogrzewania. Okazało się, że odpowiedź dostaliśmy haniebną. Po prostu nic się z tego nie dowiedzieliśmy.
To ja czytałam.
W porozumieniu z Zenobią złożyłem interpelację w stosunku do 34 budynków, do każdego oddzielnie, żebyśmy wreszcie wiedzieli, na czym stoimy. I faktycznie jest tak, że to, co poprzedniczki mówiły. Szanowni Państwo, od lat, odkąd pamiętam, ratusz warszawski, praski mówi, nie będziemy remontować, nie będziemy podłączać do centralnego ogrzewania, bo są roszczenia. Doskonale wiedząc, że najczęściej te roszczenia są po prostu wyssane z palca, są po prostu z czapy. No ale dobrze, to trwało kilkadziesiąt lat, ale wreszcie zmieniło się prawo. Zmieniła się ustawa, zmieniło się KPA i teraz nic, absolutnie nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wreszcie samorząd, żeby wreszcie ratusz, zarówno ten na Placu Bankowym, jak i ten na Kłopotowskiego, wziął wreszcie odpowiedzialność za swoich mieszkańców, za mieszkańców, których reprezentuje. Bo ci ludzie nie są tam po to, żeby mieć wygodne gabinety, samochody, splendor i się wdzięczyć i opowiadać nam o tym, że najważniejszym celem rewitalizacji Pragi to jest kładka, to są różne fajne, miłe dla oka rzeczy. Tylko najważniejsze jest to, żeby poprawić standard życia mieszkańców. To jest rewitalizacja. Co nam po kładce, co nam po różnych atrakcjach dla turystów, jeżeli mieszkańcy Pragi żyją w warunkach XIX wieku, jeżeli mieszkańcy marzną. Do momentu, kiedy państwo nie będziecie mieli ciepła, w momencie, kiedy jest tak, że jest lokatorzy 1000 mieszkań, nie mają dostępu do centralnego ogrzewania, w momencie, kiedy nie ma ciepłej wody, nie ma toalet, to jest skandal. To po prostu zarówno burmistrzyni tej dzielnicy, jak i prezydent miasta codziennie rano powinni wstawać i się zastanawiać, ilu osobom poprawiłem dzisiaj po prostu sytuację. A nie na zasadzie takiej, że po prostu, a to Praga, to zapóźnienia, to tak może być, bo są roszczenia. Nie ma tych roszczeń. To jest po prostu kłamstwo.
I ja się bardzo cieszę, że dzisiaj Państwo tutaj przyszliście, bo naprawdę czas powiedzieć dość. Dość zimnej wojny! Dość zimnej wojny! Dość zimnej wojny! Dość zimnej wojny! Dość zimnej wojny!
Ja teraz poproszę tutaj osoby z Wileńskiej 7. Krystyna mówiła, że coś powie.
Ja mieszkam przy ulicy Wileńskiej 7 od 1999 roku. Chciałam tu panu przy okazji, korzystając z okazji, podziękować za interpelacje, które pan pisze. U nas sytuacja wygląda tak, że w 2012 roku były przymiarki do podłączenia nas do sieci centralnego ogrzewania. Były plany, nawet już przychodzili panowie z planami, gdzie tu powiesić jaki grzejnik. Już się cieszyliśmy. Tymczasem w 2014 roku wybuchły roszczenia. Znaczy one objawiły się w całej pełni. No i wszystko utknęło, tak? Potem nie działo się nic, bo roszczenia, bo roszczenia, bo roszczenia. I w ubiegłym roku powstała ta ustawa, która zakazuje zwrotu kamienic zamieszkałych, plus nowelizacja KPA, prawda? Roszczenia w stosunku do Wileńskiej 7 i myślę nie tylko do Wileńskiej 7 zostały umorzone. Mamy to na piśmie. Podobno 19 byli tam jacyś ludzie z Pinbudu. Ja jeszcze nie wiem, co oni tam stwierdzili.
Tak wynika z tej odpowiedzi.
Tak, no i czekamy dalej na rozwój wypadków. Po prostu marzniemy, ogrzewamy się prądem, oszczędzamy. Mają 3 pokoje, ogrzewamy 2. Łazienkę tylko sporadycznie, tak temperatura nie przekracza, czasem jest to 15-17 stopni. Rachunek za grudzień przed podwyżką 650 zł za jeden miesiąc. No więc tak to wygląda. Dziękuję.
Podłączenie centralnego ogrzewania jest zasadniczą kwestią, której wymaga po prostu eksploatacja tych lokali. Jest to kwestia zarówno suchego, bezpiecznego i zdrowego mieszkania, jak i kosztów, które są, tak jak tutaj Krystyna powiedziała, nie do wytrzymania dla wielu mieszkańców. Nie może być tak, że zarząd dzielnicy jest zadowolony z sytuacji, że pan Kacprzak myśli, że wystarczy odpowiedzieć na pismo, że są roszczenia i nic nie można zrobić i nikt nie będzie się już upominał o naszych mieszkańców, nikt nie będzie się upominał o własną sytuację we własnej kamienicy. Mamy tego dosyć, będziemy drążyć ten temat. Dzisiaj składamy W tej sprawie konkretne pytania z naszymi postulatami do zarządu dzielnicy. Domagamy się transparentności w przekazywaniu informacji dotyczących roszczeń, dotyczących wygaszenia ich, tego, jaki jest stan prawny danych kamienic. Domagamy się przeznaczenia środków na remonty kamienic i na zaplanowanie odpowiednie tych remontów. Przede wszystkim to, żeby ludzie nie wisieli, nie czekali w zawieszeniu, nie wiedząc, kiedy tak naprawdę ta sytuacja się zmieni, kiedy będą mogli wreszcie płacić mniejsze rachunki za prąd. My teraz właśnie pójdziemy złożyć, no tutaj nie widać, żeby ktoś z urzędu wyszedł, ale wcale mnie to nie dziwi, bo przecież urząd jest tyłem odwrócony do mieszkańców i to nie od dzisiaj wiemy. W każdym razie urząd jest jeszcze otwarty. Ja poproszę Państwa podpisy też pod symbolicznie, bo nie muszą być wszyscy, pod naszymi postulatami. I dopóki jeszcze ten urząd jest otwarty, złożymy te postulaty.
A może odwiedzimy pana burmistrza? Panią burmistrz. Ja podejrzewam, że on jest dawno na Białołęce u siebie i tutaj
Ciekawe, że nie ma roszczeń do czynszu. To jest ciekawe.
jeszcze nie ma protokołu. Jeszcze nie ma protokołu. Ja o ten protokół wystąpię. Jak będzie, to ja go opublikuję. Na pewno wiemy, że z tej odpowiedzi i tutaj się zmieniło zdanie ratusza. Dowiedziałem się, że Wileńska 5 ma być rozebrana, bo jest zagrożenie budowlane.
Witam wszystkich. Mieszkam przy Wileńskiej 9 od 15 lat. Mieszkam w mieszkaniu z wilgocią i z grzybem. W mojej kamienicy jest prawie 18 mieszkań pustych. W niedzielę się dowiedziałam, że było jakieś zebranie w sobotę na Kłopotowskiego.
A gdzie?
Sąsiad mi się zapytał, czy wiem, że Wileńska 9 już nie ma roszczeń.
Ja na Morskiej mieszkałam 30 lat i z tą administracją walczyłam niestety tu, jak jestem pod tą samą administracją.
To znaczy, że zrobią nam centralne. Czy mamy dalej czekać? Nie wiemy na co.
Nic nie robią.
Rachunki, tak jak tutaj pani powiedziała, rachunki za prąd są katastrofalne.
Te podpisy poprosimy. No, nie muszą być wszyscy, po prostu chodzi o to, żeby był jakaś reprezentacja mieszkańców.
Ja z tą administracją widzę urząd, przez cały czas walczyłam.
A gdzie Państwo mieszkają? Na Grodzieńskiej. I ile osób mieszka? Państwo we dwoje mieszkają. I na to miesięcznie wychodzi 500 zł.
To zapraszam, wiemy złożyć pismo. Są nasze postulaty. Pełna transparentność odnośnie stanu prawnego roszczeń do budynku. Oficjalne uznanie wygaszenia roszczeń na podstawie nowelizacji kodeksu postępowania administracyjnego oraz przeznaczenie środków budżetowych na instalację centralnego ogrzewania w budynkach zasobu mieszkaniowego dzielnicy. Dlatego jesteśmy tutaj dzisiaj, dlatego mieszkańcy tutaj przyszli i nas wspierają, żeby wreszcie tą sprawę załatwić. Także dziś idziemy tutaj złożyć to pismo i mam nadzieję, że zostanie ono przyjęte.
To działa teraz.
Ale i dobrze, Państwo zostaną tutaj. Nie wchodźcie Państwo wszyscy, bo naprawdę nie ma potrzeby.
Pan moim marzymy i nie
Ja rozumiem, że Państwo do przodu.
Może ktoś z ochrony poprosi urzędnika do nas. To jak to jest, że urzędnicy pracują do 18 i nikogo nie ma?
Proszę Panią, jest tylko WOM 2 godziny dłużej. Tu na dole, gdzie są sprawy bieżące załatwiane do godziny 18.
Będziemy domagać się tego, żeby była jakaś oficjalna reakcja ze strony burmistrza i nie zostawimy tej sprawy w ten sposób. Będziemy dalej organizować spotkania mieszkańców, naciskać na to, żeby ten temat był medialnie obecny. No i dopóki nie będziecie mieli centralnego ogrzewania, to rozumiem, znaczy my nie odpuścimy.
Jeszcze jedna rzecz, na prośbę komitetu ja poprosiłem o to, żeby na środowej sesji sprawa remontu budynków objętych roszczeniami i podłączenia do centralnego ogrzewania znalazła się w porządku obrad sesji. Oczywiście...
Ale wszystkich budynków, nie jakiegoś tam...
26.
A 6.
Oczywiście temat z punktu widzenia władz dzielnicy nie jest ważny, więc jest dziewiąty w kolejności, ale zachęcam Państwa do tego, żeby się zalogować, bo każdy z Państwa będzie mógł zabrać głos. Ja gwarantuję, że Państwo będziecie mieli możliwość zabierania głosu i żeby przynajmniej do protokołu te wszystkie głosy, te wszystkie postulaty, żeby trafiły. Może się okazać, że będą nam kazali skracać wypowiedzi do kilku minut, ale warto byłoby, żeby rzeczywiście jak najwięcej osób się wypowiedziało, żeby to się w protokole znalazło, żeby wreszcie przestali lekceważyć problem. Niech Państwo rzeczywiście powiedzą, jestem z budynku tego i tego, sytuacja wygląda tak i tak. To może wreszcie komuś ruszy po prostu.
No tak. Ja też zachęcam do tego, żeby w waszych budynkach, żeby obwiesić balkony banerami, w których domagacie się połączenia tego centralnego ogrzewania. Chodzi też o to, żeby ludzie, którzy przechodzą obok tych budynków, też wiedzieli, jaka jest sytuacja, żeby też dziennikarze zwracali na to uwagę, żeby ten temat cały czas był obecny w mediach. No teraz jest właśnie idealna pora, kiedy jest zimno.
Nie ma kwiatów.
I teraz ludzi to rusza, tak? A jeżeli będziemy czekać do lata, to wiadomo, że mniej osób będzie tym zainteresowanych.
Bo lokatorzy nam mówili cały czas, ile jest pustostanów.
Tak.
Ogrom, tak? Gdzieś jest po kilkanaście nawet pustostanów. Wszyscy my wiemy, jak są pustostany, że po prostu cały dom jest zimny. Publikujemy.
Tak, będzie na naszym Facebooku, no jak też na